1 listopada, Wisła. Pozamykane cmentarze, godzina 9. Nic się nie dzieje w tym miasteczku. W parkach nikogo nie ma. Pusto. Nie, nie mogę uwierzyć. 1 listopada i takie puste drogi. To prawie jakby był całkowity lockdown. Na przykład 50 tysięcy covidów dziennie. Pojedyncze samochody jeżdżą, tak jak widzicie. To już opuszczam te widoki beskidzkie. No gdzie mi się spieszy? Spokojnie sobie jadę, 80 na godzinę. Trasa na Katowice, tak wygląda. Z Bielska. Na jaki mam pomysł? Na grzyby 1 listopada? No nie. To takiego kabaretu chyba jeszcze nie widzieli. Skromny posiłek. No, idziemy. Nie uwierzycie. 1 listopada, święto zmarłych, a ja idę na grzyby. Takie czasy nastały. Zresztą nie jestem sam na tych grzybach. No bo co mają robić, jak cmentarze pozamykane? No, gdzie doszedłem? Taki mały stawik. No i co, kolego? No ale nic nie dostaniesz. Jakoby. Bo nic nie mam.
No, w dzisiejszych czasach tak się spędza święto zmarłych. Jak cmentarze pozamykane. Grzybobranie i spacerki po lesie. Nie, tu trochę jest wodnisto. Dobra, nie, jedziemy w inne miejsce. Tak, przetestujemy inne miejsce na grzyby. Życie nie będzie już takie jak kiedyś. Świat się zmienia na naszych oczach. Covidy, zmiany klimatu. Trzeba się przystosowywać na nowo. Zamknięte cmentarze, zamknięte restauracje, zamknięte hotele, motele, upadająca turystyka. Życie się zmieniło. Naprawdę. Tak wyglądają dzisiaj parkingi przy cmentarzach. 1 listopada. A tak wyglądają cmentarze 1 listopada. W czasach COVID-a. Nie widzę ani jednego człowieka. Mało zniczy, mało kwiatów. Troszkę poznosili już wcześniej. Kilka dni wcześniej. 1 listopada, Wszystkich Świętych. Nie uwierzylibyście. Dobra, tu staniemy. Trochę w innym miejscu niż zawsze. Ale niech będzie tu.
Wreszcie coś dużego. O! Ale robaczywe. No. No są grzyby, były grzyby. A wszystko robaczywe. Były robaczywe, robaczywe. Ktoś tutaj szalał. Tu też. Wszystko robaczywe. Czyli grzyby są, czy były. Teraz niby znajduję jakieś grzyby, ale co z tego, jak są robaczywe. Nawet taki mały. To już któryś z kolei. Wszystko robaczywe. Te wszystkie tam są. Tam se spokój z tym. Nie ma dnia na grzyby. Nie ma dnia też na znicze. Tyle nazbierałem. Kilka grzybków. Nie wiem, co z tym zrobię. Może to wrzucę do ogródka. U mamy. Ludzie się gubią, to rozmawiałem z tą panią tam. I co? Chodzi po lesie, bo nie ma wyjścia. Cmentarze zamknięte. Sama nie wie, co robić. Dobra, ale gdzie ja to wyszedłem? To jakieś przedłużenie pustyni błędowskiej. I widzisz, tak jest z grzybami. Szukasz i szukasz, nie możesz znaleźć, a tu idziesz się wysikać. Wstajesz i taki grzyb. No ale jeden i drugi. Ale to będzie robaczywe, już widzę. O, robaczywy. I to też robaczywe. Nie ma, no jak są, to robaczywe. Nie ma grzybów. I tak wyglądał 1 listopada, Dzień Wszystkich Świętych roku pańskiego 2020 przy covidzie, przy pandemii. Zamknięte cmentarze, zero odwiedzin rodziny i taka włóczęga.
Próba. I taka włóczęga. Zbieranie grzybów, chodzenie po lesie. Zabicie czasu. Ale faktycznie do poniedziałku, do drugiego jest zamknięte. Następny cmentarz. Lockdown. Mało się zniczy w ogóle pali od wczoraj. Wszystkie cmentarze w Polsce są dzisiaj zamknięte. Można by tylko przynieść i podstawić tutaj pod bramkę. Wszędzie pusto. COVID-19 załatwił wszystko. Wszystkie budy zamknięte. Z kwiatami, chryzantemami, ze zniczami. To plajta totalna. Gdzie i kiedy oni to sprzedadzą?